Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę wam zmiennokształtny pojazd sterowany przez aplikację. Kto w ogóle wymyślił tę nazwę? 772 elementy i 630 zł bez grosza, drogo. Szczególnie patrząc na poprzednie modele, które mieliśmy właśnie w formie takich pojazdów gąsienicowych, to naturalnie ten zestaw dorwiecie taniej, ale myślę, że w ogóle jeśli chodzi o szukanie tego typu zestawów, to najczęściej tak przed świętami warto się nimi zainteresować, tak kilka tygodni przed świętami, szczególnie przed świętami Bożego Narodzenia, wtedy zestawy tanieją, a potem im bliżej do świąt, tym wyższe ceny, ale wtedy promocji jest najwięcej i zawsze jest duże zainteresowanie tymi zestawami, które są sterowane. No a tutaj mamy też coś, co nie wystąpiło w tych poprzednich modelach gąsienicowych, dlatego że mamy tutaj taki zestaw 2 w jednym, ale bez konieczności przebudowywania go. Możemy go sobie po prostu obrócić. Tutaj jest taka wajcha, gdzie coś tam klikamy, coś pstryknie, przekłada się, obracamy na drugą stronę, no i mamy samochód, który wygląda wtedy tak. O. No, a jak wygląda wnętrze pudełka, to zaraz się wszystko okaże. O, i w ogóle tak patrzę, że z jednej i z drugiej strony mamy w ogóle jakby przód pudełka i nawet z tyłu jest przód pudełka, tam nie mamy jakby alternatywnego ujęcia na ten główny model, bo w sumie nie ma tutaj głównego modelu, bo oba są jednocześnie tym samym modelem. Trochę zawiłe, ale nieistotne. Idziemy otwierać pudełko. Tak, oficjalnie to jest przód pudełka, no bo z tej strony mamy po prostu plomby do otwarcia. No i sami też możecie zdecydować, która strona pojazdu podoba Wam się bardziej. Ja też się w ogóle zastanawiam, jak on będzie sobie radził z jeżdżeniem i zastanawiam się też, gdzie go przetestować, no bo nie chcę sobie zniszczyć tych gąsienic, jeżdżąc nim po dworze. A czy tutaj będzie odpowiednio dużo miejsca? Nie wiem. Sprawdzimy, powymyślam coś, potestujemy. No i tutaj też możecie zobaczyć, o, jak podjeżdża do ściany, że się przewraca. No to będzie można przetestować, chociaż nie wiem, czy listwy, które mam przy podłogach, nie będą w tym przeszkadzać. Dobra, na razie on jeszcze nie jest złożony, więc jeszcze się nie będę zastanawiał. A co w środku? No dobra, otwieramy. Instrukcja sporych rozmiarów, też dość gruba. A tutaj znajdziemy worek z samymi gąsienicami. Ich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No nie samymi, bo jeszcze tutaj mamy te stopki do gąsienic. No i co? Tutaj mamy silnik. A tutaj pewnie battery box się znalazł. A jakże? No to chyba już mamy komplet. No silniki są dwa. Worki są podzielone od jedynki do trójki. Tutaj jeszcze mamy jeden element luzem. A tutaj znajdziemy naprawdę kosmiczną wręcz ilość naklejek. I to takich dość drobnych naklejek, bo naprawdę niektóre z nich są całkiem małe, ale myślę, że też dzięki temu pojazd będzie wyglądał tak po prostu o wiele bardziej barwnie. No dobra, idę to poskładać, zaraz będziemy testować, zrobimy sobie jakieś jazdy próbne i zobaczymy, czy nowy pojazd gąsienicowy jest wart uwagi.
No dobra, samochód złożony, mam ze sobą aplikację, więc pora nauczyć się, jak sterować samochodem. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Mamy dwa elementy odpowiadające za sterowanie gąsienicami. Lewa gąsienica i prawa gąsienica. I teraz możecie zobaczyć, że one się ruszają. Dobra, najpierw zobaczymy, czy jak zmienię kierunki obu gąsienic, to po prostu zacznie się kręcić w kółko. A jakże taniec się zaczął. W drugą stronę również. No to co? Próbujemy w takim razie wjeżdżać na ścianę, tylko teraz zobaczymy, czy nie popsuje się tło. O, widać, że jedna z tych zaślepek mi wypadła, zaraz ją uzupełnię. One czasem się lekko nie dociskają, no to działa. Może nie do końca, bo się nie przełączył, ale naprawdę to zadziałało. No dobra, to jeśli mamy za sobą testy, ja w takim razie fajnie skręca tak swoją drogą. Jeszcze w drugą stronę zobaczymy. Można szybciej, można wolniej. I tutaj ta regulacja akurat w aplikacji do samochodu gąsienicowego jest w porządku. No dobra, wyłączamy w takim razie sterowanie, pooglądajmy sobie konstrukcję. Jak już mówiłem, pojazd jest dwustronny. Możemy oczywiście wjeżdżać na ścianę, żeby on się obracał, albo po prostu możemy go obrócić i zrobić taki myk. On tutaj po prostu jest, o, zamieniany pozycjami. Cyk. Jeśli nie odskakuje, to po prostu trzeba go dobić i tak dalej. Tutaj mamy battery boxa, jeśli chodzi o to, jak on jest umiejscowiony. Super sprawa, dodatkowo został otoczony kilkoma klockami. Mamy tutaj niby taką pakę i dzięki temu też wszystko jest fajne pod kątem dostępności. Silniki też od razu są umieszczone za battery boxem. To, co jest na minus, to guziczek do włączania zasilania, no bo on jest umiejscowiony tutaj. O, widzicie teraz ten zielony guzik. Włożenie tam palca jest takie problematyczne. Ja nie mam jakichś ogromnych dłoni, a ciężko jest mi tam wcisnąć palucha. Okej, no jak dzieciaki się będą tym bawić, pewnie będzie wygodniej. Natomiast po prostu no tak z marszu, żeby włożyć tam palec, to nie jest takie hop siup. Co do wyglądu. Mamy tutaj dwa w ogóle różne typy samochodów, no bo tutaj mamy taki samochód z paką i zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj taką w pełni wyposażoną kabinę. Jest sporo nadruków na desce rozdzielczej, są jakieś zegary, jakieś elementy do przełączania i tak dalej. Tutaj mamy też nawet w dachu zamontowane kółeczka, które po prostu No w momencie, kiedy to dobija, musi mieć się też od czego odbić i tutaj też takie kółeczko jest. No ale wracając do pomarańczowego samochodu, mamy tutaj progi, żeby sobie oczywiście móc tam gdzieś wejść do środka, troszeczkę jeszcze jakichś kabli i tak dalej. Z tej strony nie wygląda on jakoś tak szałowo, ale jak na taki samochód 2 w 1, który jest modyfikowany tylko za pomocą obrócenia, wydaje mi się, że wygląda naprawdę przyzwoicie. Nie jak petarda, ale przyzwoicie. Na pewno warte uwagi jest to, że mamy właśnie te gumowe stopki, które są zamontowane na gąsienicach i dzięki temu samochód może jeździć praktycznie po każdej nawierzchni, bo i po śliskich panelach czy płytkach, i może też jeździć po takim matowym podłożu, jak na przykład tło fotograficzne, na którym aktualnie stoi. A jeśli chodzi o to, jak wygląda z drugiej strony, to ta wersja podoba mi się zdecydowanie bardziej. Jest taka bardziej drapieżna, jest też naturalnie bardziej wypełniona, jeśli chodzi o bryłę, no bo battery box jest jakby schowany pod tym całym elementem karoserii. No i tutaj mamy nawet jakiś taki spoiler, mamy tutaj dużo kolorowych naklejek, które oczywiście też mają powodować, że samochód jest w odbiorze taki bardziej drapieżny i wyścigowy i całkiem fajnie też prezentuje się ta kabina dla kierowcy, bo tutaj z wałków do malowania zostały zrobione po prostu gałki do sterowania. Co prawda już tutaj nie ma żadnych zegarów i tak dalej, ale sama forma mnie osobiście się podoba. Co do budowy od boku, mamy tutaj naprawdę pokaźnych rozmiarów gąsienice i one świetnie radzą sobie z przeszkodami, więc gdybym miał zestawić w ogóle ten pojazd z poprzednimi wyścigówkami sterowanymi, które były właśnie gąsienicowe, to absolutnie tamte modele nie mają do niego startu. Szczególnie ten najświeższy, który był tym ostatnim modelem, bo on w ogóle był bardzo źle zabudowany. Tam wszystko było na wierzchu, wszystkie kable wystawały, a tutaj myślę, że jak na taką zabawkę po prostu do pojeżdżenia, do pobawienia się w takie rozwiązania technikowe jest spoko. No oczywiście widać tutaj wszystko, co mamy w środku. To nie jest model, który ma być pięknie zabudowany, tylko model, który ma być funkcjonalny, który ma dawać frajdę i wydaje mi się, że pod tym kątem jak najbardziej wywiązuje się z obowiązków. No naprawdę ta opcja przełączania jednego pojazdu na drugi, gdzie tak na dobrą sprawę nie widać tego, że pod spodem jest drugi samochód, że to jest samochód odbicie lustrzane. Zobaczcie, no to tak fajnie, płynnie przechodzi. Okej, no ta konstrukcja naprawdę nie jest jakaś ekstra, ale już ten wygląda naprawdę całkiem w porządku. Ja ten pomysł kupuję, mnie to się podoba, jeździ fajnie. No i przede wszystkim aplikacja w tym wypadku jakoś bardzo mocno mi nie przeszkadza, bo to nie jest tak fatalna opcja do zabawy jak samochód z Top Geara, który był po prostu niesamowicie powolny. Ja rozumiem, że tam miała być imitacja skrzyni biegów, ale on się rozpędzał niemiłosiernie powoli. No i ta prędkość maksymalna też nie była jakaś szałowa, a tutaj jest zrywność i w ogóle te gąsienicowe samochody dają mi o wiele więcej frajdy. Nowy gąsienicowy samochód sterowany to według mnie naprawdę fajna propozycja do zabawy przede wszystkim, bo można po prostu nim sobie poświrować, pokręcić się w kółko, pojeździć po ścianach, pozmieniać ten samochód z jednego na drugi.
I to naprawdę działa bardzo fajnie. Wygląd jest ciekawy. To nie jest samochód, który ma wyglądać jakoś super estetycznie. To też nie ma być samochód, który ma niesamowite funkcjonalności, jeśli chodzi o to, co kryje gdzieś tam w środku, ale to jest po prostu samochód, który ma dawać frajdę, ma przede wszystkim dawać, wiecie, poczucie takiego przyspieszenia, trochę powariowania, bo to jest po prostu też, jakby nie patrzeć, bardzo zwariowana bryła. To nie jest typowy pojazd, tylko właśnie coś troszeczkę takiego wyimaginowanego i ja tę koncepcję jak najbardziej kupuję. Mnie osobiście on się podoba. Jedyne co, no to problem jest taki, że jeżdżenie tymi gąsienicami po jakimś betonie, trawie i tak dalej, to raczej nie jest dobry pomysł, bo one się będą niesamowicie szybko niszczyć, więc zdecydowanie polecam Wam zabawę w zamkniętych pomieszczeniach. Wymyślcie sobie, jak na przykład pojeździć sobie po kuchni, zrobić sobie jakiś tor przeszkód, jakieś wyskocznie, żeby wykorzystać możliwości tych gąsienic przede wszystkim. No i cóż mogę powiedzieć, kolejny udany zestaw LEGO Technic. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!